Hej, że siemanko, jakże tym fantastycznym dźwiękiem od G_roya rozpoczynamy kolejny odcinek z Rocket League'a. Dzisiaj coś nowego od tego sezonu, czyli trio. Jest ze mną standardowo mój kolega z duetu, czyli Maverick.
Cześć, siemanko, hej, witajcie.
No i jest ten pan od dziwnych dźwięków, czyli G_roy.
Okay, let's go.
Tak jest, a zatem co? Standardowo trzy meczyki na, na odcinek i co? Widzimy się już w pierwszym spotkaniu. Ja polecę.
Dawaj.
Ja lecę, G_roy.
Do prawej.
Masz.
O kurcze.
<laughs> Ty, bramkarz! Dobrze.
Do, do mnie mówisz?
Peter Schmeichel.
O kurde, jaki
Asekuracja na bramce jestem. U.
asystent bramkowy.
No, powiedzmy. Normalnie za boiskiem stoję, żeby asystować, ale wiesz.
A,
Ale patrz, jak poklepałem ładnie z nimi.
nie w tą stronę.
Mhm.
<laughs>
G_roy! Your chance!
A, za wolno.
Wrzuta do nas.
Do, to nasza.
Ej! Coś mnie wybiło z bramki.
Dostajesz. Dostajesz za to mordę.
Kar karnego dostałem.
Tak.
Ale, ale to jest chaos, moi drodzy. Dawno widać, że nie było grane trzy na trzy.
Ła. Dawno w ogóle nie było grane.
To też prawda. Ale ja i Maverick to wiadomo, jesteśmy najlepszymi gracz, graczmi. Neymar, ale nie Junior oraz Ronaldinho Gaucho.
To ma Minecrafta.
Eee, kto gra w Minecrafta, ten gra w Minecrafta, no.
Wystawka.
Szczerze, to by było lepsze, jakbyś nie dotykał.
Tak.
No. Zły dotyk boli najbardziej. Nic nie widzę przez ten boom.
Bum.
Boom, boom. Is...
Bum. A.
Masz, Maverick, bij. Tak jest! On się będzie czasem włączał do akcji, a będzie zdobywał bramki.
Wrzuta, wrzuta, wrzuta. O kur...
To raczej taki centrostrzał bym powiedział, tak na poprzeczkę poszło. Polska ekstraklasa może się uczyć, co?
Ej, ej, kolego. Zapędza się tam troszeczkę. Ja nie mam nitra, także ja sobie tak lecę, żeby lecieć.
No i prawdziwy bramkarz jest na miejscu. Ej, no wyba... O, dobrze! Jedź dalej, jedź dalej, G_roy.
Ja dojadę, ale nie mam nitra. I nie mam piłki nawet.
Już masz, zaraz ci ją dam. Jednak nie.
No, czekam.
Bramkarz! Dobrze!
Jestem na wrzutę.
Kurde, nie sądziłem, że mi tak zgra.
No Milik! Patrz, to...
Ale to...
Patrz. Ej, jeszcze...
Ale to nie ty mi zgrałeś, tylko oni.
Ej, psujesz drużynową akcję. Była laga od, od Wojtka na bramce, tak? Do mnie, na skrzydełko.
E. Niesamowite.
I wiadomo, no polska reprezentacja zawsze tak jest, że napastnik nie umie wykończyć. Nie, znowu mnie wysadził ten sam ziomek. Nie podoba mi się.
Lubi to.
Jeszcze, Giro, jeszcze. Wow.
Przepraszam. To było...
Cięta szwedzka.
Eee. Szkoda, szkoda.
No, <laughs> jeszcze Giro się we mnie ładuje, no. No patrz, trze trzeci raz ten sam ziomek.
Ja cię po prostu popędzam, żebyś ci przejechał.
Mnie rozwala. Jakbyś miał taki popę.
Wypadł.
Co tam się dzieje? Wyjazd!
To no, sytuacja bramkowa. <laughs> No shit.
Myślę, że co pięć sekund jest mniej więcej jakaś sytuacja podbramkowo, bramkowa. Tak jest! I słupek. Teraz dobitka, bo nie mam turbo.
Takie... E.
Tak jest!
Teraz bramka, dobitka.
Fantastycznie. No tak.
Jesteśmy dziadami.
No i zawsze to, zawsze to najmniejszy przeciwnik strzela, kurde, główką.
<laughs> Skąd wiesz, że jest najmniejszy, to nie rozumiem.
Eee.
Dobra, już z pisma.
Eee.
Maverick, nie chcę nic mówić, nie? Ale ty jesteś...
Panowie, dobrze jest gościa, co siedzi tyle na ławce, puszczać do meczu i liczyć od niego, że będzie strzelał bramkę.
Jest. Ja jestem kry... Jestem... Jak Krysiowiak, gram wszędzie i nigdzie.
Ja jestem Lewandowski w Barcelonie.
Pojawiam się i znikam? No chyba nie gramy na Elche tym razem.
Poczekaj, poczekaj w następnym meczu, co się będzie działo.
No fajnie, no to, że Elche jest w następnej kolejce, to już nie moja sprawa, no.
<laughs>
Jeszcze! To... O Jezus.
Cięta podbita.
No kurde, nie trafił.
Do środka, proszę.
Kurde, wybili mnie pod ich bramkę trzy razy. Sześć razy. trzydzieści sekund, panowie.
Tego nie zrozumiałeś, zostaw.
Nie skoczyłem dwa razy, a mogłem.
Ale podbił. Na dobite! Messi!
No, podaj.
Masz na dobite.
Hmm.
Więcej nic nie mogłem zrobić.
No! <laughs> Nie.
Co? Nikt nic nie mówi i nagle słyszę śmiechy. O co chodzi?
<laughs>
Co za śmiechy, chichy.
Hu, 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 hu. Nie wiem, ale się domyślam. To co? Trzeba...
Co tam się stało?
Trzeba się...
Ktoś przeleciał koło mnie jak strzała.
<laughs> Zgadnij, dlaczego ktoś przeleciał nad tobą.
Chyba...
Ło, trzeba lecieć, co? Elczemen, zapraszamy.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Kur...
<laughs>
O Jezus.
Uciekaj, chciałem krzyczeć.
Ale go zgarnął.
Ej, jeszcze nie zgadniesz, kto mi wziął dwa razy turbo teraz pod rząd. <laughs>
To mogłem być ja.
No, mogłeś być ty i nawet byłeś ty.
Ale krzyczę, uwaga! <laughs>
No i się nie przesunąłeś, no.
A to ja się miałem przesunąć?
No nie, no mówię do Knopusza.
A jak miałem się przesunąć, jadąc w linii prostej?
Ale ja cię od boku uderzyłem.
<laughs> No to...
Brakło dosłownie ułamku sekund.
No właśnie.
Wiem, powiedziałeś, przesuń się! <laughs> Czy tam z drogi, ja już dostałem.
A na ulicy też tak krzyczy, otwiera okno w aucie i przesuń się!
<laughs> Szybko!
A potem wypadek.
Z pasów zejdź!
<laughs> Z pasów zejdź. <laughs>
<laughs>
Ojo!
No nie, no nie gadaj.
Wow, ale dobra brama.
Uuu, Maverick, dobra interwencja była teraz. Ale patrz, pa, ale pas, Maverick to rozgrywa sam. On to robi.
<laughs>
Przejąłem jego kontrolę nad nim.
Jo!
Teraz sobie wybiłem.
Ach. Walka bark w bark, ciało w ciało.
Patrz, jeszcze raz.
A, bij to, bij.
Na dobicie. Lewandowski, Elchemen, tak jest!
Mówiłem?
Wow.
Się dopiero zaczyna.
Tego nie szło zdupić.
No w sumie tak.
O, ależ interwencja. To jest ten golkiper, którego ja potrzebuję w swoim składzie.
O! A! Ale leci dalej z akcją. Przedłuż. Oj, wy, wy, co?
<laughs> Wykrztuś to z siebie.
Kartka powinna być.
Karny.
Karny.
Dzida. Na skrzydełko.
I bomba.
Lewandowski. <laughs>
To miała być bomba?
What a bomba.
Bombastic side eye.
Dobrze, Lewandowski w obronie. Ja dostał chłop obronę za to, nie?
Czasem się, czasem się, czasem się trzeba wrócić, no.
Rozumiesz? On dostał obronę za to.
Tak?
No ja. A czemu miałbym nie dostać?
Tak. E, nieważne.
Nie wiem, bo ja wybiłem.
mister Bombastic. O, ale dzida nade mną leci.
Jasny gwint. A żeś, czemu żeś tego nie wziął w ogóle?
Że...
Jedź.
Co, ja dawno temu na obronie grałem, teraz już nie. <laughs>
Jak znicz... <laughs> Tam jeden sezon się zdarzył. Ależ Lewandowski robi piruety normalnie. Nie wiedziałem, że on tak potrafi.
Strzela ktoś?
O kurczę.
A, nie ma tam nikogo. I mnie rozwala gościu, co jest nie tak z tą grą?
Bo o to chodzi w Rocket League w sumie.
Tak tutaj można.
Okej, ale...
To, że odgrywamy rolę...
Przodem!
To, że odgrywamy rolę piłkarzy, to wiesz, nie znaczy, że <laughs> tak jest jak w piłce nożnej.
Ale ja sobie zdaję z tego sprawę. <laughs>
Brzmi, jakbyś tak nie było. To, że jesteś Lewandowskim i grasz tylko z Elczem, wziąłeś zbyt do siebie, mam wrażenie.
O może. Ale się wy- wybroniłem się.
Ja zaraz tu kontuzję łapię i tyle mi to obchodzi.
A to, ale to Matty Cash akurat.
Zwrot do nadawcy.
Jeszcze prawie w okienko trafił, nie? A obronę dostaje za to chłop.
No bo było prawie okienko, jak dobrze mówisz.
Ale to...
Zostaw.
Przepraszam. Rozpędziłem się, już nie wyrobiłem na hamulcach. Tak to jest jak auto z dwutysięcznego mam.
No ja cię...
Dobra! Bronię to!
Myślałem, że to przeciwnik.
Aha.
<laughs>
Skoczyłem nad tą...
Come on, man. That's too easy.
Brawo.
Indywidualna akcja.
No.
Obronił, podał. <laughs> I wykończył.
Ja też słyszałem.
No rzeczywiście.
A!
Szczęsny.
Zawsze szybciej.
Very good. Very nice. Co ja robię, kurde, na bramce teraz, ty?
Kurczę, no.
Lewandowski jeszcze nawraca.
Jestem.
Na katolicyzm!
Fu. Co proszę?
<laughs> Krychowiak za sekuracją, tak jest.
Tak jest.
Lewandowski, patrz, jak se dał piłę.
No nie, jest tu idzie.
No i... <laughs> Cześć.
Nie we dwóch.
<laughs> Jeszcze piątka w powietrzu. Oni lecą w trzech, to czemu my mielibyśmy we dwóch nie jechać?
Ale to my wygrywamy, wiesz? Lewandowski, patrz.
Wow, wow, wow.
Szkoda, że nie ma kto wykończyć.
On musi się sam rzucać.
Bo nie żyjesz. Moja.
No i
Nie ma, nie ma, nie ma.
cholera jasna.
Gdzie byłeś? Bo ja widziałem tylko Knopusza na bramce.
Już widzę, że... A, no.
Pojechał, pojechał, odpowiedzialność zostawił. Ja byłem w ataku, ja szedłem z kontrą.
No bo... <laughs> Ale, ale widzę, że on pewnie będzie to miał, tymczasem piłka. Ziu.
O mój Boże.
To by weszło.
Na pewno.
<laughs> No, sto procent skuteczności byś miał.
Do prawej, <laughs> do prawej daj.
No dobrze poszło. Teraz do, do, poszło do mojej prawej, no.
Nie da wyjść.
Ej, ja to wybiłem, przepraszam, where's obrona? Z okienka to wyciągnąłem. Kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, dostaliśmy w turnieju coś takiego, w kurde, w doliczonym czasie gry też.
Kurwa.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Nie, nie chcę nic mówić, ale... <laughs> To miał być Elche. Skupmy się, Elche jest teraz.
Do trzech razy sztuka.
Uwierzcie mi, Elche jest teraz. Lewandowski, słyszysz mnie? You are the best when you play against...
Bercik.
A, da, da...
A to ja muszę dostawać jakieś podania.
Dobra, stój, stój z przodu, będziemy ci dawać wszystkie piłki. Dobrze, Robercik.
Piłeczka, piłeczka, przyjęcie gol.
Robercik, to gdzie jesteś? Strzelaj, Robert!
Był strzał na bramkę, przykryty przez trzy osoby.
Walka w środku pola, co?
No jest ich tu masa, ja nie mam... Prawie bym zarymował.
Zrymowało mi się coś, ale nie, ale coś niecenzuralnego się zrymowało.
<laughs> Ja właśnie pieprznij to.
No, o.
Oj, dostałem bumpa!
Aha, dlatego.
No, to chciałbym ci... Bym, wystawiłbym ci.
Patrzę, patrzę, a to, patrzę, a tam się nic nie dzieje.
No to dostałbyś wystawkę ode mnie. Oj, Lewandowski.
No wiesz, jak robią, jak robią autobus,
Robercik.
Roberto.
Tak, Carlos chyba, nie?
Nie.
ma, podobna masa.
Mięśniowa czy jakaś inna?
Masa ogólnie. <laughs> Wow, co się dzieje?
No bo Robercika tu nie widzę w ogóle. <laughs> Robercik to jeździ na środku boiska, ale w ogóle spod bramką go przeciwnika nie widzę, nie?
No ja jestem, jestem.
Bercik.
My się musimy, Maverick, zmieniać, a Robercik będzie wykańczał.
No nie.
Ja wykańczam.
Na razie to wykończą mnie.
<laughs>
Psychicznie, no. Patrz.
Bercik.
Dzida na Robercika.
Teraz, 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 teraz.
E, no dejże spokój, to, to jest tragedia.
Masz, wy... O Jezus! Ja myślałem, że stoisz na bramce, ja bym ci tak fajnie cofnął.
Wow!
Nie no, Maverick, musimy się dogadać. Jeden z nas... Wezmę. Że jeden z nas jest trochę wyżej, a drugi jest tak, wiesz, przy bramce, nie? I się musimy zgrywać.
Znaczy, tak, tak, tak graliśmy.
A chodzi mi o to, że mamy Robercika, który, <laughs> widzisz, nie stoi i jakoś, kurde, zero zero mamy.
Bercik pomaga. Kur.
No ile, ile, po, ile podań miałem, się pytam.
Robert... Robercik w kadrze, nie?
<laughs>
<laughs>
Faul, faulują mnie.
Dobra.
Ej, Robercik!
Ech.
Jak do tego doszło?
Nie wiem.
Tylko po screen.
Jedź, ja zostaję. Robercika masz.
Nie!
Jak nie? Przecież jest.
Bercik, pomóż coś, proszę.
Nie mam turbo, panowie. Daj do Robercika!
Bercik!
Eee.
Źle mi podał, no.
Bercik! No, gdzie ty jesteś?
No, dostałem kopa od chłopa, no.
<laughs>
Nie dostałeś kopa, wiedziałem cię, że byłeś na naszej połowie.
Faulują, jak zwy...
Robercik!
No. Bercik!
Ale mnie akurat nie sfaulował.
Bercik! Teraz, teraz, teraz! Bercik?
Oni sobie łamią nogi, żeby mnie pokonać, no.
Robercik, daj Robercikowi! Robercik!
Roberto!
No.
Nie no, więc, ej, powiem tak. Bardziej nie mogliśmy mu wypracować tej sytuacji. Po prostu bardziej się nie dało, no.
Ale od,
Roberto.
Ej, popatrz, teraz popatrz na tabie, nie?
te, od tego tu jestem.
<laughs> Roberto.
Trzy strzały, no.
To znaczy, że miałeś trzy sytuacje.
No takie dupo sytuacja.
Kurde, nie było Robercika.
<laughs> Ale się, bo się pojawia i znika, pamiętaj. Robercik! Kurwa, to, że jesteś z przodu, nie znaczy, że musisz grać na środku. Możesz też czasem do skrzydła zejść czy coś. Ty, bo Robercika sfaulowali.
Proszę.
Niedobrze.
Jak zwykle, kuźwa.
<laughs> Tak. To jest, to jest poł polskich kibiców, którzy, którzy są za Realem. Mm, ja jestem za Realem. Saulowali, ale Robercika to nie. Nie, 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 nie.
<laughs>
No bo Robercik i tak nie istnieje w wielkich meczach.
Robercika to nie. Hej.
<laughs> No co, bez...
Popatrz ten.
Teraz?
Roberto.
Siwka.
Tutaj
Ta chyba Sergi Roberto.
zdecydowanie góruje nad nami.
No <laughs> Robercik co prawie jebnął. Robercikowi się bramki pomyliły przez chwilę, ty. Gol to gol.
No słuchajcie, za, za dużo, za, za dużo rozmawiacie po prostu.
Robercik!
Trzeba wyciszyć hejterów.
Ale, ale...
<laughs>
Ucieszę się.
<laughs> Ale to zdobądź tej bramki. Musisz, powinieneś mieć jeszcze jednego gola i asystę, tak jak było naprawdę. Robercik!
Muszę mieć do tego predyspozycję.
<laughs> Nie, słyszysz tego Robercika?
Nie wiem.
Kuźwa. Dobra, widzę, że się tak nie da. Trzeba tu, trzeba tu to pokręcić.
Trzeba coś zrobić.
Trzeba coś <laughs> zrobić, bo pokręcić się.
<laughs> Coś ten teges. Jeździcie obok siebie, tylko tyle chcę wam powiedzieć, nie?
No to ja pojechałem za piłką.
Robercik? Bezna.
Nie jestem w stanie tak grać.
<laughs> Robercik w reprezentacji, ewidentnie.
<laughs>
Wszystko...
Panowie, tu się nic nie dzieje.
To nie są, to nie są warunki dla mnie korzystne.
Nie. Maverick, wracaj, wracaj. Nie bój się, wróć po prostu.
Nie boję się.
Ja bym się bał, bo Lewandowski tu wrócił. Jedź, jedź, Robert, jedź! No i chuj.
Aaaa.
Robercik, walcz!
Się bałem, że mnie wyprzedzi.
Walcz!
Oni sami walczą.
Ej, turbo mi ktoś ukradł. Chciałem lecieć na turbo, ja tu skaczę, nie mam turbo teraz. Robercik!
Ała.
Dobrze.
No i kto strzelił bramkę?
Wiecie co? Wyobraziłem sobie teraz mecz z jakimiś wyspami owczymi i usłyszałem teraz takiego Robercika. No i kto strzelił bramkę?
<laughs>
<laughs> Tymczasem jak wyglądał przebieg meczu. Hmm. Ale dobra, moi drodzy, trzeci mecz to był właśnie on. W końcu udało się wygrać, a Robercik jest mistrzem świata.
Yes.
<laughs> To co, dziękuję za dzisiaj.
Yes.
Ja standardowo byłem Knopusz, ze mną był od środka, w tym garniturze, jakże fantastycznym.
G-Roy.
Giro jaka Robercik, kurde. A od lewej w czerwonej krótce był Maverick. Dziękujemy wam serdecznie. Nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji na tym kanale.
Yo.
A przy okazji... Nie, co już uciekasz, ty?
<laughs> I złączajcie, bo już Robercik poszedł.
<laughs> Przy... Robercik poszedł, ale jeśli zostajecie tu dla Mavericka, to pamiętajcie, że w opisie jest link do jego kanału, gdzie zapraszam bardzo serdecznie. Teraz, Robercik, możesz się już pożegnać ostatecznie.
Yo.